Gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam dwie panie pewnie spieszą do salonu modystek, by kupić nowe kapelusze, a inne zmierzają do pracowni krawieckiej. Gosposia ze służącą od pani mecenasowej J idzie do rzeźnika Wencela i spółka po świeżą cielęcinę. Czeladnik lakierniczy znika za rogatką, spiesząc na praktykę do majstra. A uliczny gazeciarz, wędrując po całym świecie, nawołuje: kurier, kurier, kurier lubelski! I tak się zaczyna historia. Jego postać pojawia się wszędzie. Czasem słychać i widać go w lesie, czasem na łące, czasem między torami. Ale tego dnia trafił do handlarki. Tam poinformował o zajściach, które zbliżały się wielkimi krokami. W drobnych ogłoszeniach można było przeczytać następujące anonse. Sprzedam fortepian, czy trawa z czterech morgów łąki do sprzedania. Pojawiały się też anonse w stylu: w celu korespondencji pani z towarzystwa, młoda, inteligentna, bogata, pozna pana na stanowisku rządowym. Zmieniła się obyczajowość. Kobiety zaczęły jawnie palić papierosy w cygaretkach, a także pokazywać się w miejscach publicznych bez męskiej czy rodzinnej asysty. Zaczęły też zawodowo pracować, zarabiać pieniądze. Ze względów praktycznych spódnice zamieniły spodniami. Ale przyjedzie taki drań z Galicji, bidula, skromne to i ciche, a już po roku puszy się we własnym aucie, we własnym futrze. Ma co najlepsze krawaty i co najlepsze dowcipy. Ani się człowiek obejrzał, a już pierwszorzędny piosenkarz, gwiazda, ba, trzy gwiazdki kabaretu polskiego. Wyrósł na naszych oczach, na fredrę piosenki żydowskiej. Mało mu, wlazł na scenę Teatru Polskiego i tam swoje dowcipy wytrząsa.